Witam Państwa serdecznie i dzisiaj zaprezentuję Wam moje piki na kolejną, drugą już fazę Majora, a więc jak nie pikować, by trafić co najmniej 5 poprawnych drużyn. Słuchajcie, ostatnia faza poszła mi bezbłędnie, gdyby tylko zaliczyć i trafić dodatkowo 6 drużyn, ale co by się nie działo, kolejna faza przed nami i trzeba dać znowu pokaz swoich umiejętności analitycznych, a więc zacznijmy od analizy i pików. Jeżeli zobaczymy sobie na pierwsze mecze, widzimy, że takie drużyny grają na siebie, a więc stąd można już wywróżyć 3-0 wynik oraz 0-3, no bo jakby de facto no, są to pierwsze mecze, a więc któraś z tych drużyn na pewno gdzieś tam przejdzie. A przynajmniej w teorii, bo one będą jakby nie patrzeć dyktować, kto będzie miał szansę właśnie na co. A więc w tej fazie najmocniejszy zespół to chyba Falcons, FaZe i Heroic z znakiem zapytania. Falcons jest raczej mocną drużyną, chyba wszyscy wiemy, z Majonezem i Niko na czele tak naprawdę. Ostatnimi czasy przegrywali chyba tylko na Vitality tak naprawdę, więc tutaj myślę, że mają naprawdę duże szanse, a przynajmniej oceniając poprzednie gry. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego CS-a. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do 35% ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze 3 transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet $10. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Drugim z takich faworytów może być FaZe albo Heroic. Problem tutaj największy pojawia się jednak taki, że te dwie drużyny będą rozgrywać mecz na siebie. Jak widzicie, analizując kolejne mecze, raczej na Falcons nie trafią, a przynajmniej w teorii, także Falcons i FaZe chyba będziemy brać. Problemem FaZe jest tutaj jednak taki, że nieważne jaki skład będą oni mieli. Lubią oni czasem po prostu wykręcić niezły żart wszystkim i przegrać na przykład do jednej czy dwóch rund, ale też mogą zrobić wynik odwrotny, czyli na przykład 13-0 czy 13-1. Także lekka loteria tutaj jest, ja jednak postawię raczej na FaZe i zaryzykuję. Z kolei na wynik 0-3 nieszczęsny wrzucę drużyny Legacy i Tyloo. Legacy jakimś magicznym cudem przeszło dalej, ale no nie ma opcji, żeby poszło im dwa razy tak samo. Dobrze, prawda? Co do Tyloo natomiast, mimo iż uważam, że nie grają oni źle, tak mogą oni trafić na Lynn Vision gdzieś w kolejnych po prostu matchupach. A szczerze mówiąc, z tej dwójki Lynn Vision pokazało się chyba jako po prostu ta lepsza drużyna. Te mecze, z którymi grali, po prostu albo były wyrównane, albo przegrywali jakąś niedużą ilością rund straconych, albo po prostu wygrywali zacniej. I to niekoniecznie na takie bambikowe drużyny. Zresztą no tak widzicie, że rozkładają się mecze, więc też na nich postawię. Także te drużyny lądują na 3-0 oraz 0-3, a kto na 3-1 i 3-2. Well, po dogłębnej analizie sytuacji, Meczy, rozkładu gwiazd i planet na niebie, stwierdzić mogę, że OG ma całkiem zacne szanse. Całkiem zacnie przeszli poprzednią fazę, więc i tutaj są w stanie coś poddymić. Nicoodoz wykręcił naprawdę najlepsze staty w historii chyba jakiegokolwiek majoru, a więc naprawdę nieźle gotuje, więc pozwolę mu po prostu gotować dalej. Co prawda te ich mecze mogą być na, nazwijmy to w cudzysłowie, mocniejsze drużyny, ale sami też są mocni. Drugi teamek to oczywiście Heroic, oni zrobią albo 3-0, albo 3-1, także tak czy tak przejdą. Szkoda tylko, że nie działa to na zasadzie tak, że jakby zrobili 3-0, no to by zaliczyło też mi wynik 3-1, ale no cóż, niech im się noga chociaż raz potknie, a tak poza tym do nich przejdą po prostu dalej chłopaki. Dalej idąc mamy co? 3D Max, całkiem miłe matchupy myślę, takie nawet do ugrania. Furia to kolejna drużyna myślę z mocnym składem i Fallenem, <laughs> a więc modlić się tutaj trzeba do brazylijskich bóstw i bogów, by wykręcił staty 20-0, bo w przeciwnym wypadku będą to staty 0-20, jak wszyscy wiemy, ale no cóż, cała reszta myślę, że w razie co może mu pomóc i po prostu wyprowadzić ten teamek dalej. No i teraz tutaj dalej rozpoczyna się lekka loteria i mieszanie na wyższym poziomie. Mamy VP, które jakby nie patrzeć nie jest takim złym zespołem. Beat, którego skład przeszło 3-0, BetBoom, które też całkiem dobrze sobie poradziło, MIBR czy chociażby Nemige, ale no coś trzeba tutaj wybrać. I potem jak mogą rozłożyć się mecze, ostatecznie wybrałem BetBoom oraz MAT, chociaż tutaj długo rozmyślałem też nad B8, ale z racji, że kumpel przekonał mnie na to M80 ponad B8, to w takim razie zwalę w razie to wszystko na niego. Także moi mili, tak prezentują się moje piki na drugą fazę Majora. Pamiętajcie też o tym, żeby sami zrobić może research przed pickemami i wybraniem ich, bo jak widzicie, nieomylnie jednak też czasem się mylą. Mimo tego jednak liczę, że tym razem nam wszystkim siądzie 5 przynajmniej tych pików i będziemy się wszyscy cieszyć. Póki co jednak ja bardzo dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, trzymam kciuki za nasze wszystkie pikemy i co? Życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!